48 rządek piątego motywu i powiększamy o jedną kratkę z prawej, z lewej, więc jest jedna pełna. Dalej mamy 2, 4, 6, 8 krateczek pustych, 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie, jedna pusta. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pełnych, czyli 31 słupków obok siebie. Krateczki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 22 wyszły. Jedna krateczka pełna, dwie puste. Tutaj sobie ten motyw ponawiamy, więc tutaj wyszło raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 pełnych, czyli 28 słupków obok siebie. Krateczki puste. 2, 4, 6, 8. 3 kratki pełne, czyli 10 słupków obok siebie, 4 puste i znowu kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, czyli 28 słupków obok siebie, 3 puste, 4 pełne i 2, 4, 6, 7 pustych i jedna pełna. W kolejnym rządku znowu powiększamy o jedną kratkę z prawej i z lewej strony. 49 rządek piątego motywu. Zwiększamy o jedną kratkę z prawej, z lewej, jest jedna pełna. Dalej 2, 4, 6, 8 krateczek pustych. No i kratki pełne 4, 2 puste. I znowu mamy pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, czyli 28 słupków obok siebie. 5 krateczek pustych, 2 pełne, czyli 7 słupków obok siebie.
Krateczki puste. 2, 4, 6, 8, 9. Znowu kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, czyli 25 słupków obok siebie. 3 puste, jedna pełna. I teraz kratki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21 wyszło. Znowu kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, czyli 31 słupków obok siebie. Dwie krateczki puste, 4 pełne i znowu mamy puste, 2, 4, 6, 8, 9 i jedna pełna dorobiona. Ok, także tak ten rządek się prezentuje i już za moment skończymy piąty motyw. Będzie już za nami. Mamy 50. rządek piątego motywu. No i powiększamy jedną kratkę z prawej, no i z lewej strony. Ale już widzę, że <laughs> jest błąd. No a to później poprawię. Dobrze. I mamy tak, jedną krateczkę pełną, 4 puste, jedna pełna. I teraz krateczki puste, 2, 4, 6, dwie pełne, 3 puste. Tutaj sobie ponawiamy i tu nie pamiętam, chyba 9. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jednak, czyli 31 słupków obok siebie na 10 pełnych krateczek. Krateczki puste. I mamy tak, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 21. Dwie pełne i teraz na przemian pusta, pełna, pusta. Krateczki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, czyli 22 słupki obok siebie. Krateczki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 wyszło. I znowu mamy pełne kratki. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, czyli 28 słupków obok siebie. 3 krateczki puste, dwie pełne. No i właśnie tutaj, jak to było? 4, 6.
Ok, 4 puste, jedna pełna. No i do końca będę miała raz, 2, 3, 4, 5 pustych i jedna pełna, bo jedna pełna jest dorobiona. O, także na tej to zasadzie musi być. O, i tutaj sobie już dorabiam. Dobrze, a kolejny rządek jest w tej samej szerokości, więc nic nie dorabiamy i nic nie zmniejszamy. A na razie tak nam to wszystko wygląda. 51 rządek piątego motywu i jeszcze tylko 3 rządki i zakończymy piąty motyw, tym samym przejdziemy do ostatniego motywu już tej pracy. No i tak, w tej samej szerokości, więc jest jedna pełna, 5 pustych, 2 pełne. Następnie mam 8 krateczek, 2, 4, 6, 8. 8 pustych. Tutaj mam 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie, jedna pusta i tym razem 4 pełne obok siebie, czyli 13 słupków. Krateczki puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 17 wyszło. Kratki pełne, raz, 2, 3, 4, 5, 6, czyli 19 słupków obok siebie, dwie puste, 3 pełne, czyli 10 słupków. I znowu puste, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 23 wyszły krateczki.
Pełne. Raz, 2, 3, 4, czyli 13 słupków obok siebie. Jedna pusta. Raz, 2, 3, 4. 4 pełne, czyli 13 słupków. Dalej krateczki puste. 2, 4, 6, 8, 10. Dwie pełne. Tutaj mam 4 puste i jedna pełna w tej samej szerokości. Także o, tu jest początek nowego listka, z prawej i z lewej strony zresztą też tak samo. O, ale nie identyczne. To już nie jest symetrycznie, tak jak wcześniej była ta praca w miarę symetrycznie. Układała się no, może poza tymi gwiazdkami, w sensie śnieżynkami, ale teraz te listki widzę, że trochę się będą różniły, ale to też może fajnie, a poza tym nawet jak ktoś tutaj pomyli ilość tych krateczek pełnych, to też się nic nie dzieje. Ważne, żeby osiągnąć mniej więcej taki kształt listka. Także to <laughs> pod tym względem tego typu wzory też są fajne. No i mamy już 52 rządek piątego motywu. Zmniejszam o jedną kratkę z prawej, z lewej. Jedna pełna, 4 puste, dwie pełne. Dalej krateczki puste, 2, 4, 6, 8 jest tych pustych. Kratki pełne, raz, 2, 3, 4, 5, czyli 16 słupków obok siebie, jedna pusta i 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie. Krateczki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 24 akurat wyszły. Jedna pełna, 4 puste. No i znowu pełne. Raz, 2, 3, 4, 5 pełnych, czyli to jest 16 słupków obok siebie. Kurczę, nie wiem, czy nie powiedziałam, że puste. 5 pełnych oczywiście. Dalej krateczki puste. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, czyli tym razem mam 16 pustych krateczek. Kratki pełne. Raz, 2, 3, 4, 5, czyli 16 słupków. Jedna pusta, no i znowu pełne. Raz, 2, 3, 4, czyli 13 słupków obok siebie.
6 krateczek pustych, 2 pełne, 5 krateczek pustych, no i jedna pełna. A w kolejnym rządku znowu sobie zmniejszamy o jedną kratkę z prawej i z lewej strony, a w sumie zostały nam jeszcze tylko dwa rządki obecnego motywu, a przed nami chyba ostatni motyw już, chyba że podzielę jeszcze na dwa razy, ale myślę, że już nie. 53 rządek z piątego motywu zmniejszamy o jedną kratkę z prawej i z lewej strony, jedna pełna, 4 puste, 5 krateczek pełnych, czyli 16 słupków obok siebie, 4 puste, a tutaj mamy 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie, jedna krateczka pusta i znowu pełne. Raz, 2, 3, 4, czyli 13 słupków obok siebie. Krateczki puste 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 wyszło akurat. Kratki pełne 3, czyli 10 słupków obok siebie. 5 krateczek pustych, jedna pełna w tym samym miejscu, co ta jedna pełna z poprzedniego rządku. Dalej kratki puste 2, 4, 6, 8, 10 i zaczynam nową śnieżynkę, więc mam jedną pełną, jedną pustą, dwie pełne, czyli 7 słupków, pustą i pełną. Krateczki puste, jest ich 7. Kratki pełne, raz, 2, 3, 4, 5, czyli 16 słupków obok siebie, jedna pusta i 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie. 6 krateczek pustych, 5 pełnych, czyli 16 słupków, 3 puste i jedna pełna. A w kolejnym rządku zmniejszamy o jedną kratkę z prawej i z lewej i będzie to jednocześnie ostatni rządek piątego motywu. 54. rządek piątego motywu jest to ostatni rządek tego motywu i właśnie zmniejszamy o jedną krateczkę z prawej i z lewej. Mamy jedną krateczkę pełną, dwie puste. Dalej kratki pełne, jest ich 6, czyli 19 słupków obok siebie. 6 krateczek pustych, 3 pełne, czyli 10 słupków obok siebie, jedna pusta, 4 pełne, czyli 13 słupków obok siebie i krateczki puste 2, 4, 6, 8, 9. Jedna pełna kokardka, czyli 3 oczka, oczko ścisłe i 3 oczka łańcuszka i jedna krateczka pełna. Kratki puste 2, 4, 6, 8, 10, 11. Jedna krateczka pełna i taki dłuższy motyw kratek pustych 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 2, 4, 6, 7, 27 ich wyszło tutaj. Kratki pełne 3, czyli 10 słupków obok siebie, jedna pusta, no i dwie pełne, czyli 7 słupków obok siebie, 4 puste, 6 pełnych, czyli 19 słupków obok siebie, 3 puste i jedna pełna. Także piąty motyw uważam za zakończony i zaczynamy już motyw numer 6. To chyba będzie ostatni motyw, ale mówię chyba, bo jeszcze nie wiem. I będziemy robić w tym motywie takie oczka, czyli taki łańcuszek jak gdyby.